Dzisiaj czeka na mnie. Ojejuś. Ojejuś. Czekają na mnie tutaj. Jak fajnie, że ktoś na mnie czeka. Patrzcie. Ja sobie jadę spokojnie. Deszczyk delikatnie popaduje. Szukam kotków. A ja nie muszę ich szukać. Oczy się świecą. Kochaniutkiej zawsze... Ale mokra jesteś. Mokra kotka. No, deszczyk pada. A ty spacerujesz? Nasza akrobatka kochana. Patrzcie. Otrzepuje się. Malutka, co robisz? Chodzi sobie. Ups, bo zaraz nam na głowę spadną te krople. Chodź na spacerek. Patrzcie, co robi. Wskoczy na budkę. Kotusia, zobaczcie, jaka mokra. Nie przeszkadza jej wcale. Deszczyk. Mokra kicia. Mruczek mój kochany. Co robi nasza akrobatka kochana? Nie schodź. No nie schodź. Ciciusia, przepiękna.